Mężczyzna o klasycznej urodzie i artystycznym temperamencie. Z drugiej człowiek, którego życie rodzinne zamieniło się w niekończący się proces sądowy, medialny skandal i psychologiczną batalię o prawdę. To właśnie jego burzliwe małżeństwo z Bardot oraz walka o córkę, którą aktorka rzekomo porzuciła, uczyniły z niego bohatera nie tyle kronik filmowych, ile tabloidowych. Nikt nie mówi o tej jednej scenie z jego życia, ale to ona zakończyła jego karierę na zawsze. Moment, gdy zamiast być gwiazdą srebrnego ekranu, został sprowadzony do roli byłego męża Brigitte Bardot. To piętno ciągnęło się za nim przez dekady. A każdy jego powrót na scenę filmową czy teatralną był przesłonięty cieniem tego związku. Charrier, artysta z ambicjami malarskimi, próbował uciec od łatki celebryty. W ciszy swojego domu w Saint-Briac-sur-Mer oddawał się sztuce, ale nawet tam dosięgały go echa dawnych skandali. A jednak w ostatnich latach życia odważył się opowiedzieć swoją wersję historii gorzką, bolesną, pełną detali, które całkowicie zmieniają obraz muzy Bardot. W tym filmie cofniemy się do złotej ery francuskiego kina, odkryjemy kulisy największych dramatów aktora i odpowiemy na pytanie, dlaczego mężczyzna, który miał wszystko urodę, sławę i miłość, skończył swoje życie w cieniu zapomnienia, zostawiając po sobie wyznanie, które burzy mit Brigitte Bardot i ukazuje prawdziwe oblicze jednej z najsłynniejszych par w dwudziestym wieku. Kim naprawdę był Jacques Charrier? Dla jednych młody buntownik nowej fali francuskiego kina, który zachwycał publiczność naturalnością i autentycznością, łamiąc schematy i stawiając na realizm emocjonalny. Jacques miał wszystko: młodość, urok, głos, który brzmiał jak poezja, i twarz, która idealnie wpisywała się w nowoczesny ideał mężczyzny wrażliwego, nieoczywistego, tajemniczego. Ale to nie film, a romans z Brigitte Bardot w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku wywrócił jego świat do góry nogami. Para poznała się na planie i zakochała błyskawicznie, z impetem, który tylko zapowiadał nadchodzącą burzę. Brigitte, już wtedy gwiazda światowego formatu, i Jacques, wschodzący talent, stali się symbolem francuskiej erotyki, namiętności i swobody. Ich ślub był medialnym wydarzeniem roku. A jednocześnie próbował odzyskać własną tożsamość jako aktor i człowiek. Epoka, w której żył, nie była łaskawa dla mężczyzn w cieniu wielkich kobiet. Charrier wciąż był porównywany do Bardot, zawsze ten drugi, były ojciec Nicolasa.
Mimo iż zagrał w ponad dwudziestu filmach, współpracował z reżyserami o wielkim dorobku. Jego nazwisko zawsze brzmiało w kontekście Bardot. W tym filmie nie tylko przywołamy jego dorobek artystyczny, ale przede wszystkim przyjrzymy się cieniem, które rzucała na niego przeszłość. Przywołamy skandaliczne wypowiedzi Bardot, procesy sądowe o opiekę nad dzieckiem, emocjonalne listy Jacquesa do syna i jego późniejsze odejście ze świata showbiznesu. Jacques Charrier nie był tylko ex-Bardot. Był symbolem mężczyzny, który wbrew wszystkiemu próbował być ojcem, artystą, człowiekiem. I to właśnie ta opowieść ukryta za błyskiem fleszy i krzykiem fanów stanie się sercem tej historii. Zaczęło się od namiętności. Jak szybko ta bajka zaczęła się zmieniać w tragedię. Początkowo nic nie zapowiadało katastrofy. Jacques, zakochany do szaleństwa, rezygnował z własnych ambicji. Który sam wychował się bez ojca i miał ogromne pragnienie stworzenia pełnej rodziny, został zmuszony do walki o prawo do ojcostwa. Kiedy Bardot zaczęła publicznie wyrażać żal z powodu narodzin ich dziecka, Charrier nie wytrzymał. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku rozwiódł się z nią i podjął walkę o opiekę nad synem, walkę. Zazdrosny, staroświecki. Jego aktorska kariera zaczęła gasnąć. Reżyserzy nie chcieli pracować z kimś, kto był bardziej znany z plotek niż z ról. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Charrier podjął dramatyczną decyzję, odsunął się od filmu. Wrócił do swojej drugiej pasji, malarstwa. Przeniósł się do Bretanii, gdzie żył w niemal całkowitej izolacji, malując, wystawiając swoje prace i próbując stworzyć świat bez fleszy i hałasu. Ale trauma przeszłości nigdy go nie opuściła. Każda wzmianka o Bardot bolała. Każdy wywiad, w którym była żona powtarzała, że macierzyństwo było dla niej więzieniem, był dla niego ciosem. Z czasem Jacques postanowił opowiedzieć swoją wersję historii. Jak ich związek był skazany na katastrofę, o tym, jak media zniszczyły jego karierę, przypinając mu łatkę ofiary Bardot. I chociaż jego aktorska kariera nigdy się nie odrodziła, jego zdrowie podupadało, ale w listach do przyjaciół często pisał, że najgorsze już minęło. A jednak jeden temat nigdy go nie opuścił. W jednym z ostatnich wywiadów powiedział: Ludzie pamiętają mnie jako byłego Bardot. Ale ja pamiętam siebie jako ojca. I to wystarczy. To zdanie najlepiej podsumowuje drogę Jacquesa Charriera od wielkiej gwiazdy do cichego bohatera, który przegrał w oczach świata, ale wygrał w oczach własnego sumienia. W jednej z najcichszych scen jego życia rozegrała się najgłośniejsza tragedia. Jacques Charrier, już nie jako aktor, lecz jako człowiek, stanął twarzą w twarz z najbardziej bolesną prawdą, został zapomniany nie tylko przez przemysł filmowy, ale i przez własne dziecko. Przez lata media skupiały się na Brigitte Bardot, jej urodzie, prowokacjach, walce o prawa zwierząt. Jacques istniał w tle, niewidoczny. Ale to on w ciszy toczył najważniejszą walkę o miłość syna. Nicolas Charrier, ich jedyne dziecko, przez wiele lat unikał kontaktu z ojcem. Wychowywany w Norwegii, daleko od paryskiego świata celebrytów, odciął się od przeszłości, która bolała zbyt mocno. Nie miałem dzieciństwa. Miałem okładki gazet, umiał powiedzieć w jednym z nielicznych wywiadów. Charrier przez dekady wysyłał listy, próbował odzyskać kontakt, oferował pomoc, milcząc. Kiedy Bardot po raz kolejny w wywiadzie wyrażała się z chłodem o ich synu. Ale właśnie w tym milczeniu ukryta była największa rozpacz. Bo nawet jeśli Brigitte była głosem epoki, Jacques był jej sumieniem, zapomnianym, zranionym, wciąż czekającym. Kulisy ich relacji skrywają coś jeszcze bardziej gorzkiego. I to właśnie wtedy Jacques Charrier zdecydował się przerwać milczenie. Jego książka Un droit de réponse była nie tylko odpowiedzią na medialną wersję Bardot, ale i próbą oczyszczenia się z win. Gdy czuwał przy łóżeczku syna, samotne święta bez Nicolasa, telefony, które nie zostały odebrane. Opisał też własne cierpienie, depresję, myśli samobójcze, poczucie winy. Wykorzystując swoją pozycję, wpływy i medialny autorytet, odseparowała ich na dziesięciolecia. To był cichy dramat, rozgrywany poza kamerami. Potem coraz częściej. Syn przyjeżdżał do Saint-Briac-sur-Mer, gdzie ojciec mieszkał i malował. Nie rozmawiali o przeszłości. Po prostu byli. Pamiętaj, co przeżyłeś, Jacques powtarzał to często. Nie jako wyrzut, ale jako lekcję. Ostatnie lata życia Charriera upłynęły w ciszy, którą sam wybrał. Ale też w godności. Media w końcu zaczęły dostrzegać jego wersję wydarzeń. Artykuły, które wcześniej opisywały go jako byłego Bardot, teraz pisały o nim ojciec, który nie przestał kochać. W dniu jego śmierci francuskie media wspomniały o nim z szacunkiem. Aktor o czułym sercu, który miał szansę stać się jednym z największych nazwisk francuskiego kina. Z drugiej, mężczyzna wplątany w emocjonalny chaos medialnej ikony, która nie zostawiała miejsca na jego prawdę. Który nie tylko musiał zrezygnować z kariery w cieniu dominującej partnerki, ale też przez lata walczył o godność jako ojciec, artysta i człowiek. Charrier nie był idealny. Był emocjonalny. I choć to milczenie długo go niszczyło, ostatecznie stało się jego największą siłą. Patrząc na jego dorobek aktorski, rol w Les Tricheurs, Adieu Philippine czy Les Dragueurs widać, że miał coś, czego nie da się nauczyć: naturalność, ekranową obecność, wewnętrzną głębię. Ale historia nie pozwoliła mu się rozwinąć. Został zdefiniowany przez to, z kim był, a nie przez to, kim był naprawdę. Naszym zdaniem, największym dramatem Charriera nie była utrata sławy, ale utrata kontroli nad własną historią. To Brigitte Bardot przez lata kreowała narrację. Czy jego historia wzrusza was tak jak nas? Podzielcie się swoimi przemyśleniami. Każdy głos się liczy. Istnieją historie, które nigdy nie zostały opowiedziane. Ale teraz je znasz. Jacques Charrier odszedł trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku w ciszy swojego domu w Saint-Briac-sur-Mer, nad brzegiem morza, które było świadkiem jego malarskich prób, osobistych rozmyślań i cichych zwycięstw. Miał osiemdziesiąt osiem lat. To nie był krzykliwy koniec. Nie było fleszy, tłumów, wystawnych pożegnań. Jest symbolem zapomnianej wrażliwości, męskości pełnej emocji, artysty, który nigdy nie szukał poklasku, ale prawdy. Jego życie to opowieść o człowieku, który nie bał się kochać. Nawet jeśli ta miłość go zniszczyła. O ojcu, który nigdy się nie poddał. O aktorze, który zrezygnował z kariery, by zachować duszę. W czasach, gdy sława jest krucha, A ludzie często znikają w tłumie głośniejszych. Jacques Charrier przypomina nam, że cichość też ma moc. Że nie trzeba krzyczeć, by zostać zapamiętanym. Jego dziedzictwo nie tkwi tylko w filmach, które stworzył, czy obrazach, które namalował. Tkwi w pytaniach, które zostawił. W czułości, której nigdy nie ukrywał. W prawdzie, którą ostatecznie odważył się wypowiedzieć.